Witajcie, moi mili, to jest pierwszy odcinek z Shakes and Fidget. Y, Dzisiaj gramy z, y, z moim kolegą Kamilem, przedstaw się.
Siemanko.
Y, gramy w Shakesa i teraz tworzę konto. Y, tworzę chłopaka, oczywiście <clears throat> demona, maga. Dalej wprowadź maila.
Ale właśnie tworzę postać.
E, do dzieła. Mamy już konto, mamy już koń, konto.
Ja gram pierwszy, ja gram pierwszy raz w tą grę, co muszę zrobić?
E, mu, e, teraz e, musisz... A co zrobiłeś?
Karczmę.
Idź pierwsze do dyry Abawa, Abawuru. W W.
Czyli... Mam wskazówki. Po co wskazówki?
E, wygrałem dwa...
Robić?
E, e, idź, na, idź do karczmy.
Czy co?
Mm,
Są jakieś zadania.
mm. E, kupimy to sobie i idziemy do zbrojowni, kupimy sobie
Czapka niewidka.
to kupimy i kupimy może rękawice, a za mało golda.
O, to,
To to kupimy. Dobra, czekamy dwadzieścia pięć sekund na, zakoń- na zakończenie karczmy.
Ja mam minutę.
Mm,
O, wluj. Jakby co to gramy na świecie trzydzieści dwa?
no, proszę, zapraszam was. Grajcie z nami.
Kto chce go do gildii?
Dzi- dzisiaj, dzi- dzisiaj tworzymy gildię.
w komentarzach. Kto, kto by chciał do gildii, proszę pisać w komentarzach.
Tak,
Następny odcinek u mnie z Fabianem.
tak. czterdzieści pięć sekund. Teraz czekam na misję. Trzeba... Trzeba zrobić drużynę. Trzeba zbierać hajs.
Hajs z YouTube'a.
Oczywiście ja będę przywódcą. siedemnaście sekund i koniec misji.
Ładnie. Jeszcze grzybka znalazłem.
Ja też właśnie w poprzedniej.
Postać. Piszę, żebym weszedł. Level mi wbił, ale brzydki. Ale brzydki.
Okej, oczywiście wbiłem drugi level.
Nice. Tu sobie jakieś rękawice, drugi level.
Mm, I co?
Znów idziesz do karczmy.
Możemy już gildię stworzyć, czy nie?
Yy, za dziesięć hajsu.
Aha.
Nie
ja idę, ja idę zobaczyć na zbrojownię, może coś sobie kupię.
Mm. Ym,
Mam trochę tego hajsu, jakieś tam podstawowe itki może.
mm.
O. Buty kupiłem.
Dobra, następna misja skończona.
Kupiłem kosz na śmieci.
Mm. Dobra, robię następną misję. Teraz może zrobimy... Kupimy... Nie, miksturka jest na siłę, więc niepotrzebna. Mm. Jakby co, to możesz sobie ustawić, żeby... Czy jest lepszy itemek. Dajesz opcję, ja też to zrobię.
O, to dobrze, ustawię
Y, porównaj, porównuj przedmioty. I zaznacz, żeby,
Czyli opcje, czyli opcje, opcje.
żeby był, y, żeby był tik.
Gdzie tu są opcje? A dobra, mam.
No i dajesz porównuj przedmioty, y, ten, y, ten.
Wybierz język, wzorniec, wskazówki, włącz animację, włącz porównaj, aha, dobra.
I zaznaczasz to.
No, zaznaczyłem sobie.
Okej, i już będziesz wiedzieć, który itemek jest lepszy.
No i co teraz? Robimy na przykład?
Y, cały czas robimy karczmę. Mm.
Sala chwały jakoś, nie wiem. Nie pierwszy raz gram w tą grę.
Mm. Ja już gram chyba rok w tą grę, ale tamte konta usunąłem, bo oczywiście nagrywam teraz odcinki.
Opa. Ile tak odcinek? dziesięć minut?
Z piętnaście i kończymy.
Nie, dziesięć minut myślę, że wystarczy. dziesięć, siedem i pół. To będzie za długie.
Nie no, z piętnaście zawsze tak się nagrywa. Yy, dodamy, nie, nie, zbieramy przecież kasę.
Ja, ja będę robił dziesiątki maksymalnie, nawet krótsze.
Mm.
Może jeszcze zacznę z wami grać w Hero Zero.
Mm.
Ja w to konta nie mam, to mi coś pokażesz.
No, w Hero Zero też nagrywam. Widzieliście tam już jeden odcinek. Ja, ja tam nagrywam tylko na P L pierwszym, ale jak dojdzie P L osiemnaście za, za trzynaście dni, to nagrywam P L osiemnaście oczywiście.
A, czyli od nowa.
No.
Czyli ja nagram z tobą, bo od nowa bym sobie nagrał.
Osie, osiemnastkę będziemy nagrywać wspólnie. Oczywiście na, P L, na tym ja kupuję oponki tam, sto dwadzieścia pięć oponek za dwadzieścia złotych.
Ja nie wiem, co to jest.
Jak kupisz oponki tam, to będziesz mógł wpłacić do drużyny. Swoich nie, jak nie kupisz. A do drużyny bardzo się opłaca.
Dalej kartkę mam robić?
Tak, cały czas, cały czas. Mm.
I to nikomu
E, za piętnaście sekund kończy mi się kolejna karczma.
Dwa lucky coinsy jakieś za filmik chyba. Nice. Loading YouTube video. Dobra,
trzy sekundy i koniec. Dobra, wygraliśmy oczywiście. Idziemy na następną karczmę. czterdzieści dwie sekundy i czekamy. Który masz już level?
Yy, prawie drugi, drugi, ponad drugi.
Ja trzeci już. Trzeci.
Gram, gram. Jeszcze raz przypominam, gramy na świecie trzydziestym drugim.
Mm, żeby wam się nie pomyliło.
Zrobimy w komentarzach rekrutację do gildii. Proszę pisać.
Mm.
Kto by chciał do gildii.
Pisać do mnie. Fabikolek.
I Draxon gra. I zapraszam także na moje konto, jeszcze tam nie ma żadnego odcinka, ale właśnie nagramy z Fabianem Shakesa i
Dziś, dzisiaj wieczorem.
I może jutro rano, jak mi się uda wrzucić.
Mm.
Albo po południu, nie wiem kiedy go wrzucę, ale to będzie pierwszy odcinek. Dziś także, dzisiaj wejdzie ten odcinek solo do ciebie na kanał ze mną?
Z Lola... No chyba tak.
No, no to nagramy może Lola też u niej.
No, League of Legends.
Albo, albo oboje nagramy.
My, na, my nagrywamy League of Legends, Shake'a, będziemy nagrywać jeszcze Hero Zero i, i C S G O.
Ja będę jeszcze nagrywał oczywiście Wiedźmina jedynkę, Wiedźmina dwójkę. Także zapraszam. Wspólnie go może przejdziemy. Całego. Dobra, ja jestem i karczmę cały czas robić mówisz.
Tak, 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 tak.
A nie można tu nic zbudować ani nic? Bo tak widzę, taka jest...
E, Twie, twierdza tylko, ale od dwudziestego piątego levela.
Aha.
E, za dwadzieścia pięć sekund kończy mi się misja. Jeszcze popatrzymy do gabinetu magii.
Ile już nagrywamy? Fabian.
Nagrywamy już osiem minut trzydzieści sekund.
No to prawie... No,
Za jakieś cztery minutki kończymy.
Dobra, dwanaście minut, spoko. Szakieca nie będzie takie długie.
No.
Nie opłaca się.
Z Hero Zero z piętnaście minut, z Lola z pół godziny czterdzieści minut, a z C S A to z pół godziny.
U mnie nie będzie całego Lola, będę po prostu montował filmiki i wrzucał najfajniejsze akcje. Nie będzie tam komentarza, po prostu szybki filmik. Taki.
Hmm.
Nie będę wrzucał.
Za minutę siedem sekund kończy mi się misja.
C S będę tylko wrzucał głos i normalnie nagrywał.
A tak to z będziemy oglądać. Albo pobiorę sobie o replaye, będziemy nagrywać, nagrywać, potem replay sobie skomentuję i oglądniemy. Także może mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie.
Mm.
O ja ci.
trzydzieści sekund do ukończenia misji.
Ja mam trzydzieści sekund też tu do karczmy ukończenia. Potem zobaczę, który mam poziom. Może będzie już trzeci.
Ja za chwilę będę miał czwarty pewnie po tej karczmie. I jeszcze zrobimy jedną karczmę i kończymy.
Piszcie też, jakie byście gry chcieli zobaczyć u nas na kanałach. Może razem coś nagramy albo coś w komentarzach.
Tak. Mm. E, oczywiście mamy, mam już czwarty level. Mój kolega nie wiem.
Już ci powiem. Tak, walczę na dziki.
O, pi- pi- piękny, piękny itemek dostanę po tej misji, minuta trzydzieści sześć.
Walczę, walczyłem na dzika.
No.
Pewnie jakiś dzik ci Izakowi urwał.
Ym, po tej karczmie, co ja mam minuta trzydzieści, to już kończymy.
O ja cię. Muszę zmienić szybko tego. Nie na tego gościa weszłem, bo ja mam dwa profile. Jeden, kurde, bo jeden stworzyłem na dziewiątym. Jak się zmienia postać?
Y, Wylo- wylogowujesz się.
Ale nie, bo tu jakoś można.
E, minuta do końca.
A jak się wylogować?
Potem ci powiem. Minuta do końca.
Lochy, lochy, sala chwały, gildia, postać, postać. Bo to mam dwie postacie, jedna na dziewiątce międzynarodowym, a druga...
E, jak się nazywasz, to chcę cię pokazać na filmiku.
Yy, nazywam się, ale na którym koncie?
E, trzydziesty drugi świat.
Drak, D duże,
Mhm.
Draxon, X też duże
No.
i Gra, G też duże.
Nie znaleziono gracza. Draxon X gra?
Nie, Drax, Dra X, Ony,
Dra X Ony.
Ony, X duże i Dra, i D du- duże, nie?
E, Draxon.
Gra i G duże. Bo akurat się tak nazywam.
O, jest. E, pozdrawiam go. To właśnie ten kolega, z którym nagrywam. Ma drugi level.
Poczekaj, jak, jak, jak się wylogować w ogóle?
Dwie sekundy. Dobra. E, zakło- założę itemek, ten sprzedam. Dziękuję za oglądanie. Mił- myślę, że się Wam spodobało. Następny odcinek nagramy dzisiaj wieczorem. E, wpiszcie w komentarzach, jakie gry chcecie jeszcze.
I lajkujcie, komentujcie.
I lajkujcie, komentujcie. Cześć.
Siema.